Hejka. Um, piątek. Dzisiaj będzie live w języku rosyjskim. Ja gotuję teraz obiad. Na obiad będzie, będzie mięsko, e, karkówka grillowa. I jeszcze, o, a teraz pytanie. Jak nazwać to danie? To niby placek z cukinii albo racuchy. E, ale myślałam, że racuchy to raczej coś takiego słodkiego, na przykład racuchy z bananem, z jabłkiem. W общем, это оладьи z kabaczków. Będzie bardzo pyszne i bardzo zdrowe, bo, bo trzeba jeść dużo warzyw i owoców. No a mięsko musi być też. Tak, a czym się teraz zajmuje Sława? Sława dzisiaj wo- ma wolny dzień od pracy, w sensie jest w domu. I ona mm, teraz prasuje i robi zdjęcie rzeczom, których, których już nie nosi. Dlaczego? Bo otworzyli dla siebie taką aplikację, taką po prostu platformę Vinted. To jest platforma, gdzie można sprzedawać i kupować rzeczy używane. I to jest super, bo mm, córka na przykład kiedyś, tak? Hejka. Córka kiedyś a, bardzo uwielbiała anime, no i miała taki plecak, tak? Pamiętasz? To z anime był plecak.
Trochę lubiła.
Okej, ale to było, no co, to, co w tym takiego, że kiedyś oglądałaś? No, no dobra. I miała plecak, który po prostu leży nieużywany już dwa lata i ja cały czas mówię: Sława, no e, zrób zdjęcie i dodaj na Vinted. Tak zrobiła, ale kwota, jaką ona postawiła za ten plecak, no ja myślałam, że ona jest za wysoka. osiemdziesiąt pięć złotych. Nie pamiętam, za ile ona kupiła go. Chyba za sto czterdzieści. No i słuchajcie, i znalazł się taki sam miłośnik anime, no i sprzedała ten plecak. Dlatego ja teraz mówię, okej, teraz wszystkie rzeczy, których ty nie używasz, nie będziesz nosiła, no to proszę poprasować, no oczywiście są czyste, e, zrobić z, albo na sobie zrobić zdjęcie, albo na przykład na wieszakach, no i wrzucić do tej platformy i będziesz miała dodatkową kasę. Słuchajcie, no cały czas trzeba tym dzieciom tłumaczyć, tłumaczyć, no ale chyba będzie. <laughs> Co tam? Dobra.
Наталка, Наталка, і знову салатка з майонезом.
Tak. Ja wczoraj nie skończyłam zapis, nagrywać vlog, bo cały dzień spędziła w łóżku z... Nie, nie w łóżku, um, opiekując mężem. O, o tak. Fajnie brzmi, tak? E, co dzisiaj będzie na obiad? Dzisiaj będzie sałatka z kapusty pekińskiej, tuńczyka, kukurydzy, no i majonez. E, robię teraz puree ziemniaczane i jeszcze będą... Ja to nazywam odbywne. To u was niby schabowy taki z kurczaka, po prostu takie kawałki mięsa smażone na patelni w panierce. O. Ale na przykład y, wieprzowinę on nie może jeść, bo u niego, jemu jest, y, jak to, u niego boli gardło. Zobaczymy, może kurczaka da radę.
Boli go.
Boli go.
Mielone z kurczaka.
Nie mielone, po prostu smażone. Dobra. E, dzisiaj gorąco na zewnątrz, dlatego nie wychodzimy znowu. Znowu siedzimy w domu. Ja w ogóle nie wyobrażam sobie, jak można mm, być bez klimatyzacji, w sensie żyć w takie upały. Naprawdę. Klimatyzacja, no, ratuje życie.
No ale Natalka, wiesz, jaki, jaki to jest koszt?
Tak. Tak, przyjdzie rachunek. Na pewno.
Przyjdzie, przy, przyjdzie rachunek, dlatego już... Dla, a, po, powoli można nawet zbierać pieniądze na to.
Być przygotowana, tak? Na, na to. Mm.
Nie tylko być przygotowanym.
Jest super, ona jest taka łagodna, w sensie mm, taka delikatna sałatka, super, bardzo lubię to po, połączenie kapusta pekińska, tuńczyk i kukurydza, super. Mhm. Bardzo pyszna.
Jak słyszycie, ja już powoli zaczynam a,
Wstawać z łóżka, nawet już rozmawiać.
na, nawet po trochę rozmawiać.
Mhm.
Так. Еще раз амура. Еще один день амура. Новое приключение. Там. Амур, что двинулось? Сейчас посмотрим, что она там делает. Так. Хотела спать, киска. Хотела спать. Ты милашка наша. Да, хотела спать. Ну, короче, посмотрим, когда что-то будет деться. Так, кошка. Месяцев что ли? Кошка. Что там?
No i co? Już dobrze się czujesz?
No, przynajmniej już a, dobrze chodzę.
Hmm, już nogi ci nie bolą, tak?
Tak.
W domu skończyło się mleko, e, płyn do prania, coś tam jeszcze, a jutro niedziela, to musimy jechać do sklepu. Już, no widzicie, już wstał z łóżka, no to znaczy <laughs> idzie, e, już wyzdro-, wyzdrowieje?
No.
Wyzdrowiał? No nie, jeszcze nie do końca. I dzisiaj gorączka nie była, w, nie, dzisiaj był przedgorączkowy stan, bo jeszcze nie do końca odróżniam to. Mm, trzydzieści siedem stopni było. No, już super.